Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, kolejny odcinek z eventu Trailblazers. Dzisiaj dostaliśmy nowe i właściwie po raz pierwszy S B C o ikonę w E A F C dwadzieścia cztery. Jest to S B C o maksymalnej ocenie osiemdziesiąt siedem, ale mam nadzieję, że uda się trafić coś grywalnego przede wszystkim. Dzisiaj jeszcze w dalszej części będą też nagrody za fut Champions i mnóstwo paczek, które mam zachowane jeszcze z wcześniejszych dni. Nowe trzy karty Trailblazers trafiły do paczek. Jest to Mahrez, Gołowin i zawodnik z Malty, który niestety nie wiem, jak się nazywa. Widzicie ich po prawej stronie i jeżeli chodzi o zadania sezonowe, też pojawiły się chyba dwa nowe zadania od poprzedniego odcinka i jest to Puchar Pionierów, gdzie za dziesięć wygranych meczów mamy jakieś player picki, paczki osiemdziesiąt jeden plus, osiemdziesiąt cztery plus, osiemdziesiąt trzy plus i mnóstwo expa jeszcze, jakby komuś brakowało, i za ukończenie paczka za czterdzieści pięć tysięcy. I również w sezonach pojawiły się ewolucje eksperskie, to było chyba już w poprzednim odcinku, ale tego po prostu pominąłem to. I za rozgrywanie meczów kartami z ewolucji mamy różne paczki i również kilka tysięcy expa łącznie, więc też warto sobie to zrobić. I za zakończenie jest paczka dwóch zawodników osiemdziesiąt pięć plus za rozegranie po prostu dwudziestu meczów i strzelenie dwudziestu bramek, piętnastu bramek kartami ewolucji, więc naprawdę warto sobie to zrobić, bo jedno z lepszych zadań na pewno. W punktach przełomowych nic nowego nie ma, więc możemy lecieć do S B C, chociaż nie, wiecie co? Otworzymy sobie player picki, które mam jeszcze z informami i to jednego player picka właśnie z ewolucją zostawionego, żeby sobie teraz odebrać. Zobaczymy, czy tutaj uda się coś trafić. Jeżeli robiliście te player picki z mm, informami, to możecie pisać, czy wam udało się coś trafić. Mam takie dwa na dzisiaj. Zacznijmy od player picka siedemdziesiąt pięć plus, osiemdziesiąt cztery Luis Alberto. Wymienny, więc na listę transferową. Drugi player pick osiemdziesiąt plus, który przed chwilą odebraliśmy, ale tylko że osiemdziesiąt trzy. I teraz te dwa najważniejsze player picki, w których mam nadzieję, że coś będzie. Jak nie do grania, to żeby była po prostu jak najwyższa ocena pod jakieś inne S B C. Zobaczmy, pierwszy player pick i jest Milinkovic-Savic osiemdziesiąt siedem, więc naprawdę bardzo, bardzo dobry traf i pod overall, i pod e, pierwszego właściciela na przykład z Ligi Arabskiej ponad trzydzieści tysięcy. S B C kosztowało w granicach dwudziestu, więc naprawdę się opłacało. I drugi player pick, w którym jest Tavernier osiemdziesiąt dwa. No, tu już troszeczkę gorzej. Także teraz lećmy do tego, co jest w S B C, bo tutaj pojawiły się naprawdę dwa fajne S B C obok tego właśnie z ikoną. Jak widzicie, to już mam po, w połowie ukończone, osiemdziesiąt sześć i osiemdziesiąt pięć w granicach chyba stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu tysięcy jest to S B C, więc naprawdę uważam, że jest to fantastyczny koszt. I jeżeli chodzi o karty, które takie najlepsze można trafić właśnie z tej paczki, myślę, że będzie to na pewno Essien, Zambrotta, Crespo. Najdroższą chyba kartą, którą można trafić, jest Fernando Torres za około osiemset tysięcy w tym momencie. Chodzi bardzo, były też bardzo fajne trafienia Petit, Makelele, Vidic, Ballack i myślę, że to tyle z tych lepszych e, trafów grywalnych przede wszystkim, a reszta raczej w granicach e, wartości tego S B C lub e, mniejsza. Na razie tego nie zgłaszam, otworzymy sobie najpierw paczki, które mam zachowane, e, a później zgłosimy, bo może to jakiś duplikat niewymienny uda się trafić i e, wtedy e, zgłosimy go właśnie tutaj. I jeszcze jedno S B C o zawodnika dzisiaj dostaliśmy, jest to pierwsza karta e, flashback w tej Fifie i jest to karta Iago Aspasa osiemdziesiąt siedem i naprawdę wygląda ona bardzo dobrze. Trzy gwiazdki sztuczek, cztery słabsza noga, wiadomo, mm, sztuczki mogły być troszeczkę wyżej, e, ale naprawdę statystyki w grze ma bardzo dobre i naprawdę nie jest ona droga, bo jest to koszt osiemdziesiąt trzy plus inform, osiemdziesiąt cztery i osiemdziesiąt pięć, więc jest to w granicach osiemdziesięciu tysięcy. Uważam, że jak za taką kartę naprawdę warto sobie zrobić, szczególnie jak robiliście Fatiego wcześniej, to jest to fajny link, żeby połączyć e, ligę hiszpańską właśnie z Premier League i z Fatim, e, z ewolucji, jeżeli robiliście wcześniej. Jeszcze ma e, styl plus z finezją, więc naprawdę karta, uważam, jest fantastyczna. Jeżeli macie jakieś duplikaty, to warto sobie to zrobić. Jest to na aż trzydzieści dni, więc każdy spokojnie sobie to powinien zrobić. I na ten moment jest to tyle. W dalszej części odcinka będzie prawdopodobnie jeszcze content ten dzisiejszy, który widzicie w poniedziałek, ale to w dalszej części, tak jak mówiłem, po paczkach i po paczce z ikoną. Tych paczek nie mam jakoś bardzo dużo fajnych, bo większość nie mogłem otworzyć po prostu robiąc, bo miałem player picki z właśnie informami, więc zaczniemy sobie od paczki za trzydzieści pięć tysięcy, później otworzę te gorsze, jak nic coś będzie, to wam pokażę, jak nie, to już widzimy się przy tych lepszych. Zaczynamy od paczki za trzydzieści pięć tysięcy. Zobaczmy, czym zaczniemy. Jest Stany Zjednoczone i raczej nie będzie to nic dobrego, więc jak coś będzie, to się widzimy. I dobra, słuchajcie, w pozostałych paczkach nic nie było, więc teraz paczka z dwoma zawodnikami osiemdziesiąt pięć plus, więc naprawdę fantastyczna paczka, ale niestety bez karty eventowej. Jest Turcja, środkowy pomocnik, jest to Çalhanoğlu w takiej paczce? Szkoda, naprawdę szkoda, bo paczka jest jedna z najlepszych tak naprawdę chyba możliwych aktualnie w grze. E, także te karty sobie po prostu chyba wrzucę do... O nie, wymienię sobie na listę transferową e, i lecimy zgłosić S B C o ikonę. I mam nadzieję, że tutaj już coś grywalnego będzie. Wiadomo, na razie tych najlepszych ikon e, trafić nie można, ale to byłoby bez sensu, żeby trafiać, no nie wiem, Eusebio, Cruyffa i tak dalej w pierwszym miesiącu e, gry. Jak jeżeli wy robiliście to S B C, to piszcie, co wam udało się trafić w waszej paczce z ikoną. Naprawdę polecam, bo koszt jest e, naprawdę tani, jak na takie S B C, gdzie można trafić kartę Torresa czy Essiena na przykład. To są chyba te dwie najlepsze, które bym chciał trafić. Zobaczmy, co uda się trafić. U mnie jest Holandia, napastnik, e, raczej nie będzie to nic dobrego.
Kluivert. Tragedii nie ma. Myślę, że on jest wart więcej trochę e, niż zrobienie S B C. Ale czy będę tej karty używał? Szczerze mówiąc, chyba nie. Chyba że jest wart, nie wiem, ponad dwieście tysięcy. No właśnie, osiemdziesiąt tysięcy, więc jest wart praktycznie dwa razy mniej niż koszt zrobienia S B C, więc nie jest to najlepszy traf. I dobra, słuchajcie, to jest na tyle, jeżeli chodzi o content, który nagrywałem w niedzielę. Teraz jest content, który nagrywałem tak naprawdę we wtorek, czyli w dzień, który widzicie odcinek i są nowe e, zadania, są nowe, a właściwie jedno jest z Ligi Portugalskiej, mamy dwóch zawodników i jakieś trzy chyba mm, paczki. Ja już to zrobiłem, osiem meczów trzeba rozegrać, czy sześć? sześć meczów. E, naprawdę polecam. I do tego zrobiłem już wszystkie zadania, które tam miałem do zrobienia i te paczki zostawiam sobie na kolejny event, który będzie w e, piątek, bo będzie to event e, Centurion, z tego co kojarzę, i będą przede wszystkim nowe e, ikony. I naprawdę mam nadzieję, że uda się coś wtedy trafić z tych zachowanych paczek. A teraz jeżeli chodzi o S B C, jest nowe poszerzone S B C i w końcu są e, player picki, nie wiem, o co tu chodzi, jaki jest e, glitch. I są to player picki siedemdziesiąt pięć plus, potrzeba osiem złotych kart, żeby je zrobić, więc w granicach trzech i pół tysiąca za jeden e, player pick. Na kolejny odcinek postaram się przygotować ich, nie wiem, może z dwadzieścia. Nie są one najlepsze, więc nie chcę ich zrobić też jakoś bardzo dużo, bo szczerze mówiąc niezbyt to się według mnie opłaca robić. I ważne mecze UEFA po raz pierwszy jest paczka. Fajne paczki są za to, więc naprawdę polecam sobie to zrobić. Niestety wam nie pokażę, bo jest coś zgliczowane. I jest to tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o content od momentu, gdy nagrywałem, więc od niedzieli, więc możemy przejść do nagród za fut Champions. Jest chyba trzy player picki. Okej, gdzie są player picki? Jej. Okej, nie widać ich, ale się otworzyły i nie widać kart. O co chodzi z tą grą? Okej, na szczęście widać, włączyłem grę po raz kolejny i jest Bernardo Silva i jest Hemp. Weźmiemy sobie chyba e, tą kartę osiemdziesiąt sześć po prostu, bo Bernardo Silva jest niewymienny i tak, e, a nie mam go gdzie teraz e, wrzucić. Dobra, teraz otworzymy sobie player picka z e, Informem. Przedostatniego, bo jeszcze jeden zostawiam sobie na kolejny odcinek. E, niestety tylko e, Fodder osiemdziesiąt dwa będzie. Kolejny. Halo? Co się dzieje z tą grą? Dobra, zostały dwa player picki, jeszcze osiemdziesiąt cztery plus, zobaczmy, czy w nich coś będzie. Jest Rodri osiemdziesiąt dziewięć, jest Saka osiemdziesiąt sześć, weźmiemy sobie po prostu mm, fodder. Saka, Saki raczej używać nie będę, więc teraz ostatni player pick osiemdziesiąt cztery plus. I czy będzie coś ciekawego? Jest Bacha, jest to naprawdę bardzo dobra karta, ale niestety też już mam ją niewymienną, więc weźmiemy sobie Skriniara osiemdziesiąt cztery. I otworzymy jeszcze trzy paczki za fut Champions, a pozostałe zostają na kolejny odcinek. To była paczka chyba za pięćdziesiąt tysięcy wymienna, więc zobaczmy, co będzie w niej. Bez karty eventowej jest Anglia, bramkarz i będzie to chyba Pope. E, nie. Jest podwójny walkout. Jest e, Erbs, nie wiem, jak się wymawia jej nazwisko. Co będzie obok? Jest ta długa animacja. E, I jest to Sandra Panios osiemdziesiąt siedem. Chociaż tyle, że podwójny walkout, bo więcej w paczce nic e, wartościowego e, nie ma. To na listę transferową. E, lecimy teraz z paczką za sto dwadzieścia pięć tysięcy i zobaczmy, co będzie tutaj. Czy będzie jakaś karta eventowa? Niestety nie. Szwajcaria, bramkarz i będzie to Kobel, może podwójny walkout? Niestety nie. Szkoda. Czy obok Kobela coś jeszcze będzie? Może jakaś piątka, piątka, która byłaby coś warta, ale niestety kompletnie, kompletnie nic. Także to na listę transferową e, i słuchajcie, jak możecie, zostawcie lajka, jak nie, subskrybujcie kanału, zasubskrybujcie, e, piszcie, co wam udało się trafić w waszych paczkach za ligę weekendową e, i otwieramy ostatnią paczkę dwóch zawodników osiemdziesiąt pięć plus. I tutaj mam nadzieję, że zakończymy to jakąś kartą eventową. Czy tak się stanie? Niestety nie. Jest U S A, S P O i będzie to Laval, bodajże tak się nazywa, nazywa bez podwójnego walkoutu, więc kolejna karta jest osiemdziesiąt pięć. E, I ja już wszystkie chyba osiemdziesiątki piątki, e, które są warte cokolwiek, mam, więc nic dobrego to nie będzie. Także to było tyle i widzimy się w piątek w nowym evencie. Na razie.
So now I gotta say goodbye.